Witam ponownie w naszym serialu. Tym razem jesteśmy w Kopenhadze. Stoimy sobie przed kościółkiem. Tak. Teraz widzimy Piotrusia. <laughs> Bardzo szczęśliwego. <laughs> Piotruś się trochę zdenerwował, ponieważ drugi raz dzisiaj złapał gumę. Proszę spojrzeć, no coś za pechowiec. Tak wygląda jego twarz. Może jakiś uśmiech. <laughs> No cóż, też bym musiał coś załatać, ale załatam sobie tylko dziurę w żołądku. Maryjką, z nutelką i kokosem. W tym czasie Piotruś zajmie się <laughs> swoim ulubionym zajęciem dzisiaj, czyli ściąganiem bagażu, odwracaniem rowera, ściąganiem koła. A ja mu pomogę, podam mu łyżki. Trzy wspaniałe żółte łyżki, żeby mógł sobie szybciutko i sprawnie ściągnąć oponkę. Tak. Chętnie bym jeszcze nagrał, jak Piotruś to robi z gracją, ale zajmuje to trochę ponad 50 minut. Aczkolwiek Piotruś teraz jest tak śpieszy się bardzo, no cóż, no widać, jak się śpieszy. Szybkie ruchy, kocie ruchy.
Zajmie to nam 10 minut. To będzie 10 minut, proszę państwa.
Proszę spojrzeć, jak Piotruś tutaj szybko działa. <laughs> Nawet stópką pomaga. Ach, cóż za gracja.
Ubrudzę się, ale zaraz się będę mógł umyć.
No oczywiście, oczywiście. I co?
Daj mi łyżki.
A witam w 52. odcinku naszego wspaniałego serialu. Wczoraj był dzień 51, jak już wszyscy wiemy. Śpieszyliśmy się ładnie na prom. Była późna godzina. I wtedy Piotruś złapał pana. Piotrusiu, jak się z tym czujesz, powiedz?
Czuję się z tym źle, ponieważ zabrało nam to dużo czasu. Jak zwykle stało się to w najgorszym możliwym momencie. Nie zdążyliśmy na ostatni prom. No i teraz zostaliśmy na wyspie. Złapał nas deszcz. Siedzimy już 5 godzin tutaj. Co ja więcej mogę powiedzieć? No. Dodaj coś od siebie, bo ja tutaj jestem zajęty teraz.
<laughs> No cóż, my się tutaj pobawimy. Pomalutku, po cichutku. Wszystko będzie dobrze. Prawda?
No pewnie.
No. Dzisiaj będziemy sobie w Eckernförde. Wszystko wysuszymy. Namiocik, śpiworki, ubranka, skarpetki, będzie rewelka. Witam ponownie, ten sam dzień, lecz 6 km później. Do promu zostało 20 minut. Zobaczmy, co robi Piotruś. Piotrusiu, co ci się stało, powiedz?
Obiecałem, że nie będę przeklinał, więc nic nie powiem.
Coś się tu stało, coś się stało, no proszę państwa, no Piotruś znowu złapał gumę. Nowa dętka. No dziwne, dziwne, dziwna sprawa. No zostawimy to bez komentarza. 6 km później. Jesteśmy sobie prawie na promie. Prawie, ponieważ się spóźniliśmy zaledwie 15 minut. Dlaczegoż to? Proszę spojrzeć. Ach. Spójrzmy, czyje to nogi. Czy to jest właściciel tego cholernego rowerka?
Kogoś uderzę zaraz.
No cóż. Jesteśmy 20 km za promem. Proszę spojrzeć, co robi Piotruś. O, Piotruś znowu ściąga kółko. Piotrusiu, co to się stało?
Bez komentarza, proszę. Przepraszam, nie skomentuję tego w ogóle.
Piotruś chyba bardzo chce mi opóźnić przyjazd do rodziny.
Ja przepraszam bardzo całą rodzinę Marcina. Ale to się po prostu w głowie nie mieści, no. Marcin, ty już jedź, a ja będę spał w namiocie.
Ale zrobić takie przerwy jakieś 120 km, co? Na zmianę dętki. To żebyś ją tak zalatał se porządnie w końcu. Dobrze, kończymy.
Jest masakra po prostu.
Kończymy ten nudny filmik, bo to... Każdy filmik, no, zmiana dętki, no.
Co jeden to gorszy filmik, no po prostu.
No cóż za pornografia, proszę spojrzeć, co Piotruś robi. No ściąga gumkę, no. Piotrusiu, ty się tak nie wstydzisz na oczach mamy?
Teraz będę zakładał.
<laughs> Oj, dobrze. Cenzura.
Dlaczego ty masz wszystkie takie komentarze zboczone?
Sorry, ale ty nie ja ściągam gumkę i zakładam gumkę. Proszę, jakiś świntuch, co on robi? Piotrusiu, proszę cię, już przestań.
Ja tych filmów nie pokażę rodzicom przez ciebie.
Aktualnie sobie zrobiliśmy przymusową przerwę. A dlaczegoż to? Może opowie nam pan Piotruś.
Nie chcę mówić o tym.
No ale powiedz coś, Piotrusiu, bardzo cię proszę.
Zerwała mi się linka z przerzutek tylnych. No więc pozostało mi jechać na trzech biegach do domu, czyli jeszcze jakieś 340 km.
No ładnie, ładnie.
Trzy biegi, no. Lepiej to niż jeden, prawda?